Ostatnia deska ratunku. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Drodzy, y, ostatnią deską ratunku nazwał Jezus Święto Bożego Miłosierdzia. Tak powiedział do Faustyny. Dusze giną mimo mojej gorzkiej męki. Daję im ostatnią deskę ratunku, to jest święto miłosierdzia mojego. Jeśli nie uwielbią miłosierdzia mojego, zginą na wieki. Drodzy, wiele dusz nie zna Bożego Miłosierdzia i wiele dusz tylko dlatego, że go nie zna, nie skorzysta też z tego miłosierdzia. Dlatego ja już dziś zachęcam Was do tego, abyśmy mówili o tym święcie Bożego Miłosierdzia, póki jest jeszcze na to czas. I żebyśmy zachęcali ludzi do wzięcia udziału w tym święcie Bożego Miłosierdzia, a także przygotowaniu się przez nowennę, dziewięciodniową nowennę. Tej nowenny nauczył Jezus siostry Faustynę. Kiedy prosiła, nie wiedziała, jak się modlić, On jej podyktował, że przy, od Wielkiego Piątku, od y, momentu, kiedy y, świętujemy śmierć Jezusa na krzyżu, żeby przyprowadzała przez dziewięć dni kolejne y, grupy ludzi i zanurzała je w Morzu Miłosierdzia. I mówi, która y, dusza y, z, y, skorzysta z tego miłosierdzia, ta będzie uratowana. Y, tak y, Jezus mówi do Faustynki. W tym dniu otwarte są wnętrzności miłosierdzia mojego. Wylewam całe morze łaski na duszę, która się zbliży do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, choćby grzechy jej były jak szkarłat. Drodzy, pierwsza niedziela po Wielkanocy. Niedziela Miłosierdzia. Tak prosto jest skorzystać z tego wielkiego daru. I wielu by skorzystało, tylko o nim nie wie. Dlatego zachęcam Was, żebyśmy różnymi sposobami dawali przede wszystkim świadectwo o Bożym Miłosierdziu i modlili się. I już dziś zachęcali i już dziś przygotowywali się do, przez nowennę. Drodzy, łatwo jest sobie znaleźć te kolejne dni nowenny i tych, te modlitwy, które na kolejne dni nowenny są przypisane i codziennie modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia. W ostatnim czasie powstają grupy koronkowe na podobieństwo kół różańcowych. Odmawiają cyklicznie przez dziewięć, dziewięć osób, łączy się i każdego dnia przyprowadza kolejną grupę ludzi. I jest to bardzo piękne nabożeństwo, wypraszające miłosierdzie Boże dla świata. Zachęcam Was też do niego.
Także mówcie o Bożym miłosierdziu, bo wielu ludzi myśli, że Bóg Ojciec jest jak surowy sędzia, jak policjant, który cały czas myśli, jak ukarać. To nie tak. Bóg myśli, jak nas zbawić, jak nas uratować i daje nam Jezusa Chrystusa, daje nam to święto, daje nam możliwość skorzystania z wielkich darów krzyża. I, i serce Jezusa zostało przebite włócznią żołnierza, otwarte dla, dla nas. Pięknie jeden z mnichów powiedział, że Bóg, jeżeli chce patrzeć na nas, to patrzy na nas przez rany otwartego serca Jezusowego. I to jest to, to źródło Bożego miłosierdzia. Skorzystajmy z tych łask, żeby krew Jezusa nie okazała się daremną, bo ktoś ją odrzuci, bo ktoś jej nie, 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 nie weźmie, nie zakosztuje. Głośmy wielkie miłosierdzie Boże. Niech kapłani to robią, niech robią to wszystkie osoby, które już są na drodze nawrócenia. Niech mówią o niej grzesznikom, każdemu człowiekowi, że Bóg cię kocha, Bóg chce twojego szczęścia, Bóg chce, abyś ty był z Nim w niebie, abyś skorzystał z wielkiego daru łaski, Bożego miłosierdzia. Niech was na to, <clears throat> na tą ewangelizację, na to mówienie o Bożym miłosierdziu błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.